A to co, Mareczku, mówisz, że jest imprezka? Kurczę. No sam nie wiem, no. A gdzie byśmy się spotkali? Gdzie byśmy zaczęli pić? A, czyli tak by to wyglądało. Czyli w tej knajpie co zawsze. I później na imprezkę. Grube chlańsko mówisz. Ale nie, no Mareczku, ja cię przeproszę, ale jutro mam w sumie do pracy. Nie chcę chlać. Naprawdę nie chcę chlać ten weekend.
No cześć, Marek, no. Słuchaj, on będzie za godzinkę. No, buziak, pa.
Mania, co ty zrobiłaś?
No idziesz na imprezę.
Jak, ale...
Który facet zostaje w weekend w domu i nie chleje? No chyba tylko cipeusz. Taki jak ty.
<laughs> Mania, ale ja chciałem sobie z tobą posiedzieć, rosołek zjeść, pooglądać telewizję.
Marsz mi na imprezę i ochlać się porządnie. A, co najlepsze, dam ci rozchodniaczka. Masz.
Jakiego rozchodniaczka? O czym ty mówisz?
No iść na imprezę trzeźwym, no to trzeba być debilem.
Ale...
Trzymaj.
Ale o co chodzi?
Kole damy.
Jak? Co to w ogóle jest?
Drineczek! No i jazda już! Ubieraj się! Już! A w trakcie pij drinka. Już cię nie ma!
What the fuck?